Otwieram 24. Nadzwyczajną sesję Rady Miejskiej w Miłomłynie. Witam pana burmistrza, witam radnych, sołtysów, zgromadzonych widzów przed ekranami. Na podstawie zgromadzonych list do głosowania stwierdzam kworum. W głosowaniu wziął udział 15 radnych. Przeczytam porządek obrad. Punkt pierwszy. Otwarcie i odczytanie porządku obrad. Punkt drugi. Przyjęcie protokołu z 23. sesji Rady Miejskiej. Punkt trzeci. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej miasta i gminy Miłomłyn na lata 2020-2035. Punkt czwarty. Podjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie miasta i gminy Miłomłyn na 2020 rok. Punkt piąty. Podjęcie uchwały w sprawie nadania nazwy ulicy w miejscowości Miłomłyn. Punkt szósty. Interpelacje i zapytania radnych oraz sołtysów. Punkt siódmy. Wolne wnioski i informacje. Punkt ósmy. Zakończenie obrad sesji. Punkt drugi. Przyjęcie protokołu z 23. sesji Rady Miejskiej. Na podstawie dostarczonych kart do głosowania w głosowaniu wziął udział 15 radnych. Wszyscy radni zagłosowali za przyjęciem protokołu. Punkt trzeci porządku obrad. Podjęcie uchwały w sprawie zmian wieloletniej prognozy finansowej miasta i gminy Miłomłyn na lata 2020-2035. Na podstawie dostarczonych kart do głosowania w głosowaniu wzięło udział 15 radnych. 14 radnych zagłosowało za przyjęciem uchwały. Wstrzymał się pan Grzegorz Żmijewski. Uchwała została przyjęta. Punkt czwarty porządku obrad. Podjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie miasta i gminy Miłomłyn. Na podstawie dostarczonych kart do głosowania w głosowaniu wzięło udział 15 radnych. 14 radnych zagłosowało za przyjęciem uchwały. Pan Grzegorz Żmijewski wstrzymał się od głosu. Uchwała została podjęta. Punkt piąty porządku obrad. Podjęcie uchwały w sprawie nadania nazwy ulicy w miejscowości Miłomłyn. Uchwała dotyczy działki drogowej oznaczonej numerem 945/1 i nazwę tę ulicy przyjmuje się jako Wrzosową. Jest to ulica, jest to wniosek mieszkańców. Działka jest współwłasnością mieszkańców mieszkających czy budujących się przy tej ulicy. Zlokalizowane jest to przy drodze na Wielimowa. Na podstawie dostarczonych kart do głosowania w głosowaniu wzięło udział 15 radnych.
Wszyscy radni zagłosowali za przyjęciem uchwały. Uchwała została przyjęta. Punkt szósty porządku obrad. Interpelacje i zapytania radnych oraz sołtysów. Żadne interpelacje ani zapytania nie wpłynęły. Punkt siódmy. Wolne wnioski i informacje. Czy zgromadzeni na sali chcieliby zabrać głos? Nie ma wolnych wniosków i informacji. Przechodzimy do punktu ósmego. Kończę 24.